Marcin to rzeczywiście bardzo barwna postać, ale przede wszystkim inteligentna. Marcin świetnie mówi, wprawdzie szybko, ale bardzo soczystym językiem, z takimi pięknymi metaforami od nieba do piekła, kiedy czeka na drugą połowę meczu.
No z nieba do piekła tak naprawdę i dla nas też jest to duże zaskoczenie, co prawda na gorąco też nie można tego oceniać, ja to widziałem z dalekiej perspektywy, więc nie podejmuję się oceny. Ale w sytuacji, kiedy w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie, właściwie w ostatniej minucie doliczonego czasu gry dostaje się bramkę na dwa jeden, to naprawdę nastroje mogą być tylko minorowe.
Marcin nie wygląda na osobę zmęczoną, ale nie tylko w sensie takiej kondycji fizycznej, ale również i takiego nastawienia mentalnego. Raczej zrobił na mnie wrażenie, ale wrażenia oczywiście mogą być mylące, osoby, która wie, o co mu chodzi w życiu, która potrafi stawiać cele i planować i je realizować, te plany. W związku z tym jest też trochę tajemniczy, nie mówi wszystkiego do końca, ale mamy prawo w swoich sprawach pozostawiać ostatnią kropkę do własnej dyspozycji. Widać, że potrafi być bardzo skoncentrowany. Jednocześnie w swoich wypowiedziach wykazuje skromność. On tylko dołożył nogę, strzelając bramkę. On jej nie strzelił. To bardzo sympatyczne przy całej takiej postaci bardzo ciepłej, a w szczególności kiedy dziennikarze pytają go o swojego brata, przeciwko któremu grał. No miałby okazję tutaj, jak wielu braci, dołożyć, a, a on okazuje się bardzo sympatyczny, ciepły, braterski, ale taki też jest w swoich wypowiedziach wobec kolegów. To jest taki typowy team player.
No tak to w piłce jest, że jeśli tam szczęście się uśmiecha do, do jednych, to nie uśmiecha się do drugich. No myślę, że brat i cała Legia szybko z tym kryzysem się uporają i, i tak samo wskoczą na, na odpowiedni tor.
Tajemniczy rycerz. To znaczy potrafi bardzo inteligentnie rzeczywiście mówić, bardzo szeroko ogarniać i sytuację na boisku, i między ludźmi w drużynie, ale nie mówi do końca. On w tym wszystkim gdzieś pozostaje indywidualnością z dystansem. Jednocześnie jest mało najeżonym wojownikiem.
Chyba co, ja nie chcę spokoju i chyba drużyna też nie chce spokoju. Tutaj trzeba być naładowanym, ale skoncentrowanym do końca, bo jeden zero to nie jest żaden wynik.